Kuszak Andrzej, prezes Fundacji Zwrotnica.
W czym tkwi problem, panie Andrzeju?
Proszę Państwa, niedawno tutaj w Skowronnie Górnym, a dokładnie w okolicach Skowronna na Łąkach, doszło do takiego procederu, który odbywa się w zasadzie co roku w okolicach Pińczowa, czyli wypalanie traw. Oczywiście jest to bardzo no, haniebny proceder, już nie tylko chodzi o przyrodę i ekologię, choć to bym powiedział przede wszystkim. I, i szczerze mówiąc, tak się zastanawiam też, obserwując to, jak dotrzeć do ludzi, którzy, którzy robią coś takiego. Swojego czasu widziałem w internecie bardzo takie drastyczne zdjęcia, ale być może przemawiające po prostu zwierząt zabitych w wyniku takiego pożaru. Być może do osób, które się, się dopuszczają czegoś takiego, być może to by przemówiło, bo sama mowa o wypalaniach traw, o szkodach dla przyrody, no jak widać nic to nie daje. A dodatkowo w tym przypadku też doszło do uszkodzenia infrastruktury, nazwijmy to towarzyszącej, czyli budowlanej. W tej chwili właśnie znajdujemy się na szlaku Jędrzejowskiej Ciuchci, Ekspres Ponidzie. I szlak ten przebiega właśnie bezpośrednio przez tutaj okolice tych łąk koło Skowronna. I tak się składa, że, że tutaj, gdzie mamy te łąki, znajduje się również struga, a nad tą strugą jest mostek kolejki wąskotorowej. I w wyniku pożaru, wypalania traw, nie tylko ucierpiała ekologia, przyroda, ale również ucierpiał ten mostek, gdyż spaliły się drewniane podpory tego mostku. To, to były takie podpory prowizoryczne, podtrzymujące mostek przed tym, aby nie doszło do katastrofy. Przy okazji pożar ujawnił to, że okazało się, jak się przyjrzeliśmy temu mostkowi, że po prostu te podpory były tylko i wyłącznie tymczasowe, tymczasowe, takie prowizoryczne rozwiązanie, gdyż zapobiegały zawaleniu się mostkowi w wyniku uszkodzonych przyczółków betonowych tego mostku. Po prostu przyczółki tego mostku są betonowe zniszczone, pękają, nie spełniają już swojej funkcji, a i w wyniku pożaru elementy tych przyczółków, czyli drewniane elementy, na których spoczywają stalowe tregry, dwuteowniki, też zostały spalone. To był element drewniany, oczywiście spalony. Podpory tutaj drewniane, które też mają za zadanie amortyz- amortyzację pomiędzy elementem sztywnym betonowym a stalowym. No, w wyniku pożaru jest to wszystko spalone. Mostownice spalone. Dodatkowo widzimy, w jakim stanie jest przyczółek. Elementy przyczółku leżą na dole. Z jednej strony Z drugiej strony tutaj o, ogromny element betonowy przyczółku, na którym stoimy. W związku z tym to pokazuje, jak bardzo jest to niebezpieczny proceder, nie tylko dla przyrody, ale również dla naszej infrastruktury, dla nieopodal znajdujących się domostw, bo przecież tu mamy niedaleko zabudowania, więc to nie są tylko szkody właśnie tak jak mówię, dla, dla zwierząt świata przyrody, ale również może być to niebezpieczne dla nas ludzi, a w tym i również dla, dla turystów, którzy na przykład przemieszczają się pociągiem i gdyby nie, nie czujność kolejarzy, mogłoby się okazać, że pociąg po prostu mógłby z takiego mostka ewentualnie spaść razem z turystami, ewentualnie tymi turystami mogłyby być dzieci i dochodzi wtedy przecież do poważnej katastrofy. Więc no, należy przestrzegać, przestrzegać i jeszcze raz przestrzegać. No, natomiast teraz sytuacja jest trochę skomplikowana, jeśli chodzi o ten mostek i o, jeśli chodzi o kursowanie kolejki do Pińczowa, gdyż w tym momencie pociąg do Pińczowa no, nie będzie mógł pojechać, dopóki mostek nie zostanie naprawiony i będzie to musiała być raczej taka gruntowna naprawa, czyli te przyczółki betonowe będą musiały być naprawione bądź odtworzone, gdyż myślę, że już nikt nie dopuści takiej prowizorki, że, że z podkładów betonowych zostaną odtworzone klatki, no bo przecież zdajemy sobie wszyscy sprawę, że mostek był kiedyś yy, zaprojektowany, zbudowany, obliczony pod od, odpowiednie obciążenia, no a i nie ma co tutaj po prostu igrać z, z ludzkim życiem i z bezpieczeństwem yy, podróżujących. No, warto nadmienić, że już w sumie dwadzieścia lat temu była podobna sytuacja, mostek w Skrzypiowie został uszkodzony przez powódź. No tam była o tyle prostsza sytuacja, że uszkodzeniu uległa właśnie podpora drewniana, którą można było łatwo odbudować w takim dość przygodnym terenie, bo w granicach miasta w zasadzie ten mostek się znajdował. A tutaj mamy teren, jak widać, no, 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 sama przyroda na odludziu, dotarcie ciężkim sprzętem jest na pewno utrudnione. No i mamy niestety właśnie uszkodzone te przyczółki betonowe, więc to nie wystarczy naprawić jedną podporę, a są potrzebne konkretne prace budowlane w tym rejonie. No w związku z tym my jako sympatycy kolejki zastanawiamy się, jaka będzie przyszłość tej kolejki i w związku z tym kursowanie pociągów turystycznych do Pińczowa i, i czy się uda udrożnić szlak kolejki tutaj właśnie do Pińczowa, zanim zostanie, czy, czy razem z otwarciem kompleksu edukacji ekologicznej w Umianowicach, bo jak już wiemy, to już jest faktem, to już nie jest tylko na papierze, budowa kompleksu w Umianowicach, na stacji w Umianowicach już ruszyła. W związku z tym myślę, że trzeba działać już teraz. Nie czekać, aż parki krajobrazowe przejmą kolejkę, bo to porozumienie nadal nie jest podpisane i pewnie trochę czasu upłynie, chociaż myślę, że też trzeba działać, aby, i tutaj namawiam samorządowców, żeby podpisywali to porozumienie jak najszybciej, bo przecież parki jak przejmą kolejkę, to nie uczynią jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, że tak znajdą się pieniądze na remont torowiska, czy choćby właśnie wspomnianego mostku, tylko będą potrzebowali wykonać odpowiedni projekt, znaleźć odpowiednie fundusze, programy, które dają na takie rzeczy pieniążki, wystartować w, w takich, w takich projektach. Dopiero otrzymają pieniążki, dopiero ruszą prace budowlane, więc jak parki przejmą, to jest minimum rok, dwa, zanim będą mogły jakieś poważne roboty tutaj ruszyć. A w tym czasie już kompleks w Umianowicach będzie otwarty. I czym dowieziemy turystów z Pińczowa do Umianowic wtedy? W jaki sposób?
Panie Andrzeju, kto zarządza dzisiaj kolejką Ekspres Ponidzie? Kto jest odpowiedzialny za infrastrukturę, za torowisko, a kto pana zdaniem powinien być zainteresowany, żeby pomóc w odtworzeniu tej wspaniałej yy, infrastruktury tej kolejki?
To znaczy sytuacja wygląda w tej chwili jeszcze tak, że kolejką zarządza cały czas jeszcze spółka Ekspres Ponidzie, której prezesem jest pan Edward Choroszyński. Natomiast wszystkie torowiska poza gminą, gminą Imielno są przejęte przez poszczególne gminy. Czyli tu, gdzie jesteśmy na terenie gminy Pińczów, tak jak dzisiaj ten mostek znajduje się na terenie gminy Pińczów, jest to własność gminy Pińczów. Oczywiście starania o remont mostku mogłaby zarówno poczynić spółka, ale właściciel jak najbardziej też ma do tego prawo, czyli gmina bądź ewentualnie powiat, że żeby tutaj jakieś środki po prostu na ten cel ewentualnie poszukać, czy, czy postarać się lobbować na przykład u władz wojewódzkich. Też mi się wydaje, to jest dobry pomysł. No, takich kolejek nie ma, nie ma dużo. Władze wojewódzkie, myślę, też mogłyby to wesprzeć, zwłaszcza że Urząd Marszałkowski również jest udziałowcem spółki Ekspres Ponidzie. Więc jak w takiej kryzysowej w zasadzie sytuacji można powiedzieć, jak najbardziej zasadne jest szukanie pieniążków również na wyższych szczeblach. No przykład właśnie tego Skrzypiowa, o którym wspomniałem, pokazuje nam, że wtedy z dosyć prostą sprawą sobie nie poradzono. Dzisiaj niektórzy ludzie, którzy tutaj, prawda, zarządzają naszym regionem, są, są ci sami i pytanie, czy podołają teraz trochę, moim zdaniem, trudniejszemu zadaniu, bo tak jak mówię, tu są już potrzebne konkretne prace budowlane z, z użyciem ciężkiego sprzętu. I żeby się...
Mało tego, panie Andrzeju, moim zdaniem to nie tylko ciężki sprzęt, nie tylko duże zaangażowanie, ale czas. Bo tylko patrzeć, jak ustąpi nam koronawirus, będzie w tej chwili już to odmrożenie następuje ze strony rządowej, turystyka ruszy, a przecież to jest nasza gospodarka, czyli czas się bardzo liczy.
Tak, czas się również bardzo liczy, z tym, że akurat jeśli chodzi o naszą kolejkę, sytuacja jest o tyle skomplikowana, że jest ona właśnie w tej, teraz powiedzmy na tym etapie takiego zawieszenia pomiędzy przejęciem przez parki krajobrazowe, co miejmy nadzieję, że do tego dojdzie oczywiście, ponieważ tak jak mówię, powstaje ten kompleks, kompleks w Umianowicach, kolejka przyda się kompleksowi i odwrotnie. To będzie współgrało i pod to podłączamy oczywiście okoliczne gminy, w tym również gminę Pińczów. No a w tej chwili sytuacja no, wygląda tak, że jeszcze spółka zarządza kolejką, ale już parki pomału się w to włączają. Jednak miało być podpisane porozumienie już jakiś czas temu, jednak no, powstała, wybuchła ta epidemia koronawirusa. No, w związku z tym tego porozumienia jeszcze nie ma. No i gminy się z kolei wahają. Im bardziej odwlekamy to w czasie, tym bardziej odwlekamy w czasie remont infrastruktury, uruchomienie pociągów, tym bardziej odwlekamy w czasie działania właśnie parków krajobrazowych, które miałyby na celu no, utrzymanie tej, tej zabytkowej naszej kolejki, która kursuje i miejmy nadzieję będzie kursować do Pińczowa, choć tak jak mówię, obawy są takie, że być może historia zatoczy koło i tak jak Skrzypiów odciął nam kolejkę do Młodzaw, tak być może Skowronno odetnie kolejkę do Pińczowa. No niestety, no, musimy być świadomi, że, że tak może się stać. Być może to są, są ciężkie słowa, ale, ale to było tu, w naszej gminie, już do czegoś takiego doszło, oby nie doszło i drugi raz do tego, bo Pińczów straci na tym, myślę, najwięcej. Nie będzie jak przewieźć turystów z Umianowic, z kompleksu edukacyjnego do Pińczowa, bądź z Pińczowa do Umianowic. Na odcinku Umianowice-Pińczów kolejka działała w bardzo dużym zakresie, bym powiedział, ponieważ kolejka jeździ z Jędrzejowa do Pińczowa, w te kursy co, prawda, co, cotygodniowe w niedzielę, a dodatkowo zawsze był uruchamiany tak zwany krótki pociąg, czyli Pińczów-Umianowice. Tylko i wyłącznie ten odcinek. Swojego czasu, gdy był ruch no, no bardzo natężony, ten turystyczny, to pociąg no, nocował w Pińczowie. Stał na stałe drugi skład, druga lokomotywa, drugi zestaw wagonów, tylko po to, aby kursować na trasie Pińczów-Umianowice-Pińczów. Więc to był odcinek w sumie najbardziej eksploatowany nawet rok temu, ponieważ pociąg tu w ciągu takiej niedzieli jechał czterokrotnie na tym odcinku. A teraz sobie wyobraźmy, co będzie, jeśli zostanie otwarty właśnie ten ośrodek edukacji ekologicznej w Umianowicach. Jakie będzie wtedy zapotrzebowanie na, na kursy kolejki. A tu niestety no, mamy, mamy tak, taki przykry przypadek. No i niestety ten, ten przypadek tego mostku i stan tego mostku, stan tych przyczółków odzwierciedla stan całej kolejki. Jaki jest ten mostek, taka jest i sytuacja kolejki, czyli sytuacja związana z taborem, ze stanem technicznym taboru. Jest tylko w tej chwili jedna lokomotywa sprawna z trzech, które mogły być sprawne, już nie wspominam o parowozie. Więc taki wzmożony ruch turystyczny z jedną lokomotywą sprawną to nawet sobie jest ciężko wyobrazić w tym momencie. Stan wagonów, stan torowisk. Namawiam jeszcze raz do jak najszybszego, myślę, podpisania tego porozumienia, w ramach którego parki krajobrazowe przejmują zarządzanie kolejką, bo tak jak mówiłem, później jest wymagany czas, żeby oni zdobyli po prostu środki, nie dzieje się to od tak, i żeby ta kolejka zaczęła funkcjonować, jak najlepiej by było, żeby ona pełną parą ruszyła wraz z otwarciem ośrodka edukacji ekologicznej w Umianowicach.
A ona w tym roku, ta kolejka w ogóle rozpocznie swój sezon?
No właśnie tak, jeśli mówimy o Pińczowie, to do Pińczowa prawdopodobnie w tym roku kolejka nie dojedzie. A drugą sprawą jest to, że tak jak powiedziałem, sytuacja na kolejce, stan infrastruktury, stan taboru jest na tyle nieciekawy, że być może kolejka nie ruszy w ogóle w tym sezonie i będą to takie prace przygotowawcze dopiero do przyszłego sezonu. Prawdopodobnie tylko takie, takie prace będą się tutaj na naszej kolejce odbywały. No niestety, no to właśnie pokazuje, że, że no jest to przykra sytuacja tutaj yy, yy, i dla nas sympatyków, yy, że, że kolejka zawiesza tutaj ten ruch. Oczywiście duży wpływ ma na to sytuacja związana z epidemią, która wybuchła, choć kolejki sobie, sobie gdyby było odpowiednie zaplecze, odpowiednia ilość sprawnych wagonów i lokomotyw, kolejki sobie z tym radzą. W Polsce uruchomiły się już kolejki, po prostu są zajmowane co drugie miejsca. Jeśli przybywa na kolejkę tyle osób, co zawsze, jak w ubiegłych latach, no to tu jest prosta sprawa. Podczepia się więcej wagonów i się, jeśli ma się przewieźć sto osób dwoma waga-, wagonami, tak jak kiedyś, no to w tym momencie się przewozi ich po prostu czterema wagonami i w ten sposób się rozwiązuje ten problem. Jest zachowany wtedy dystans między osobami i można tak funkcjonować. No w tym roku raczej z tego, co mi wiadomo, no kolejka chyba, chyba nie ruszy.